T V P Sport. Chciałem zapytać, ile pan szykuje zmian w składzie na mecz z Hiszpanią?
Uh, changes about uh, players, number of players.
Jest.
Um, not too many. Uh, to tell you the truth, not too many.
Nie tak wiele, będąc z tobą szczerym.
Uh, we go to change strategically um, because we have opponent completely different than Slovakia.
Zmienimy trochę strategię, ponieważ mamy zupełnie innego rywala niż Słowacja.
Uh, opponent uh, where he will not go to give us the, the same uh, number of possessions we have normally um, in the previous matches.
Mamy rywala, który nie odda nam tyle samo posiadania piłki, które normalnie mamy w meczu, w poprzednich meczach.
Uh, we need to know how to defend, uh, not only with a low block, also in high block, how to hurt them in our offensive how we need to handle um, moments where we can reduce the time of possession of Spain uh, with the ball.
Musimy wiedzieć, jak bronić, nie tylko przy niskiej obronie, ale też wysokiej obronie, jak przy tej przejściu z, z obrony do ataku, jak ich skrzywdzić, jak sobie radzić w tych momentach, kiedy my możemy im zmniejszyć posiadanie piłki.
For that, we need we, we will be request also in our team to have moments where we can uh, have time with the ball, because Spain you don't he, he have uh, he that it's not used to um, to opponents uh, have the ball, have the possession, creating uh, also uh, opportunities uh, uh, regarding uh, our build it up, and it's something we need to um, to be done uh, in tomorrow's match.
Musimy, to będzie nasz wymóg, żebyśmy mieli te momenty, w których my też mamy jakiś czas na piłce, nie tylko Hiszpania. To nie jest coś, do czego oni są przyzwyczajeni. To jest coś, co nam pozwoli stworzyć okazje strzeleckie, także w budowaniu gry. I to jest coś, co musi być zrobione w jutrzejszym meczu.